Serdecznie ponownie w naszym studio Car Art Detailing, Poznań, ulica Grunwaldzka. E, ja nazywam się Tomek, a przed nami dzisiejszy zawodnik, ostry zawodnik, e, czerwony niczym Hellboy. Dlaczego Hellboy? Dlatego, że strasznie jest masywny. E, jak się go odpali, no to też potrafi mocno pierdolnąć, myślę. E, zapraszam dzisiaj, zobaczymy sobie, jak wygląda praca wraperów. Jesteśmy aktualnie na etapie e, zabezpieczania e, największych powierzchni typu maska. E, Autko wcześniej zostało przygotowane, została przeprowadzona pełna dekontaminacja chemiczna, tak jak w odcinku wcześniejszym w przypadku B M W M trzy w Touringu, przy którym mieliśmy przyjemność pracy. Nie będę rozpowiadał się, myślę, za dużo, jeżeli chodzi o wszystkie aspekty techniczne. Wszyscy, myślę, już doskonale wiemy, do czego służy folia P P F. Jest to najlepsza forma zabezpieczająca na dzień dzisiejszy lakier samochodowy. Przy okazji wydobywa głębię koloru, tworzy efekt szklany tego lakieru, co też przykuwa klientów uwagę i myślę, że warto o tym po prostu wspomnieć. Na pewno będziemy musieli, z racji takiej, że właściciel tego samochodu no, upalał go <laughs> już troszeczkę i, i frontowa część nazbierała troszeczkę już odprysków. Dopiero na, na pewno na samym wstępie będziemy musieli zrobić zaprawki lakiernicze, tak żeby nie było to widoczne pod folią. Auto ma być zabezpieczone, ma być pancerne, ale ma być pancerne nie na rok, tylko na lata, dlatego też no, nie przykryjemy folią elementu, który już ma i posiada odpryski i które nie są w jednolitym po prostu kolorze. Ok, let's go! No a zapraszam może do korwety, podejdźmy, spójrzmy, e, o czym mowa właściwie. Tu jest taki jeden element chociażby, on jest najbardziej widoczny, e, gdzie ewidentnie element dekoracyjny, który jest wykonany z piano blacku, no dostał strzała, mamy białawą strukturę, gdzie ten lakier po prostu został uszkodzony. Naszym zadaniem teraz jest wypełnienie tego elementu w jednolitym kolorze, następnie pokrycie tego folią, żeby takich sytuacji więcej w tym samochodzie nie było. Auto y, nie tyle co nie jest nietuzinkowe, jeżeli chodzi o swój wygląd, ale troszeczkę przysparza nam problemów z tego względu, że tutaj połowa samochodu będzie klejona z gotowych formatek wcześniej przygotowanych przez ploter, połowa samochodu będzie zabezpieczana, e, można powiedzieć, ręcznie, czyli, czyli bardziej manufaktura, praca e, chłopaków, raperów, żeby tą folię po pierwsze przygotować, po drugie idealnie, tak jakby e, to ploter robił, e, dociąć w wszystkich, na wszystkich elementach, na które po prostu nie mamy gotowych formatek. Autko posiada body z Liberty Walka, e, przez co te kąty są bardzo ostre, jest on bardzo masywny, poszerzony, co sprawia, że no wiadomo, niestety program no, samochodu z pakietem Liberty Walk w programie nie jest zeskanowany, nie?
Mamy, załóżmy, bryłę, górną bryłę, maska, dach, czy też można to nazwać, myślę, klapą śmiało bagażnika, która no, nie została zmieniona, więc na to mamy skanowaną bryłę samochodu, no ale na boczne części typu błotniki, poszerzenia dokładnie, no te elementy są, no nie są już zeskanowane przez ploter, przez co chłopacy będą nakładali gotowy, nie gotowy bryt, tylko nakładali e, daną część e, folii, a następnie w miejscach, gdzie po prostu kończy się nam już struktura lakieru, będzie ta folia docinana i w ten sposób będziemy działać praktycznie na, myślę, dwóch trzecich e, tego samochodu, bo body jest na, na całym samochodzie po prostu. Czy dyfuzor, czy tylny zderzak, czy frontowy zderzak, nie? Wszystkie dokładki, wszystkie progi, które są cholernie narażone na uszkodzenia mechaniczne, wszystko to będzie cięte po prostu już ręką ludzką. Jak widzicie, autko już zaznało troszeczkę śladów eksploatacji. No jest to autko użytkowe, nie możemy być zakładnikami swojego samochodu. Myślę, że każdy to rozumie. Wiadomo, fajnie jest mieć taki samochód w stanie nienaruszonym, ale tak naprawdę byśmy nie tyle co musieli go zabezpieczyć, ale tak naprawdę też trzymać pod kocem i cały czas tylko i wyłącznie go dopieszczać. Jest kilka elementów, które już pod wpływem jazdy torowej chociażby dostały różnego stopnia uszkodzeń, ale myślę, że z każdym z tych elementów jesteśmy w stanie sobie poradzić, jesteśmy w stanie go dopieścić i tak naprawdę względem tych wszystkich poprzednich prac, które były związane z tym samochodem, a było, było tutaj tego sporo, e, takim osta- taką ostateczną wisienką na torcie właśnie jest odwiedzenie studia detailingowego, e, czyli, czyli firmy, która zadba o ten samochód, dopieści go. Jeżeli mieliśmy jakiekolwiek związane z tym samochodem tuningi przeprowadzane, zakładanie whitebody, no to studio detailingowe, te wszystkie inne elementy, które nie były wcześniej dopieszczane, można powiedzieć z dziesięciu centymetrów wzroku, e, teraz zostaną dopieszczone, nie? Czyli wszystkie zarysowania, odpryski, wypiaskowania, naprawa tego, później zabezpieczenie tego folią P P F, żeby to w późniejszej fazie eksploatacji pojazdu nie występowało po prostu tutaj. Jeżeli chcecie zobaczyć efekty naszej pracy, naszych e, samochodów, które obsługujemy, zapraszamy na naszego Instagrama, a jeżeli chcecie zobaczyć efekt pracy przy tym samochodzie, no to właśnie wjeżdża.
Jakiś czas temu Mieliście okazję zobaczyć premierę naszego wspaniałego samochodu czerwonej strzały Liberty Walk Corvette C osiem na pokazie Idols na Węgrzech. Przed tym pokazem nie było okazji zabezpieczyć tego samochodu foliami u naszych kolegów z Car Art Detailing, po to, żeby pokazać ekstra samochód, jak on wygląda w pełnej krasie, po wszystkich modyfikacjach, z dużym skrzydłem, z szerokim wide body, we wspaniałym czerwonym kolorze z dodatkami czarnymi. Uważamy i uważaliśmy, że warto byłoby jeszcze go zabezpieczyć u naszych kolegów z Car Art Detailing. To też właściwie się stało, ponieważ kilka dni temu mieliśmy okazję odstawić tutaj samochód bezpośrednio na to, żeby chłopaki mogli ofoliować i przygotować. Teraz jesteśmy na etapie, kiedy samochód jest już przygotowany i nie możemy się doczekać efektu, jak finalnie wyszło. Widzieliście poprzednio, jak przygotowali dla nas B M W M trzy Touring, a dzisiaj zobaczymy, jak udało im się popracować z naszą Corvettą C osiem. Także chodźcie i zobaczymy, jak to wyszło finalnie. Ja! <laughs> Dzisiaj aura nie będzie nam sprzyjać, więc w sumie wziąłem ze sobą taki super sprzęt. Mam nadzieję, że nam pomoże później zwiać wszystkie e, drobin, drobinki i kropelki z samochodu. To nie jest reklama, nie ma nigdzie producenta, więc to się tylko przyda dla celów naszych własnych. Dzień dobry.
Dobry.
O, tutaj wpuścimy naszego kolegę, żeby miał trochę przestrzeni. Piąteczka. Odwiedzamy naszych znajomych. Kilka dni temu odstawiliśmy Ci samochód. Mam nadzieję, że ta czerwona strzała, która teraz się tu nagle zaczyna pojawiać, nam nie sprawiła Ci dużo problemów.
Nie.
Pewnie co warto powiedzieć, przy M trzy korzystaliśmy z gotowych kroi, pewnie z gotowego skanu trzy D. Ten samochód jest w pełni customowany, bo ma wide body, które jest nietypowe, niefabrycznym samochodem, więc pewnie tutaj było trochę więcej komplikacji.
Tak, ale na szczęście mieliśmy bryłę e, typu maska, zde, e, przepraszam, dach, e, czy też tylna część samochodu, która była fabryczna. Tam sobie poradziliśmy oczywiście z gotowych formatek. E, natomiast pozostała część nadwozia, e, przedni e, splitter, zderzak, e, czy też boki już były jednak z berytu docinane, czyli manufaktura, praca ręczna wykonana przez e, chłopaków, co e, automatycznie troszeczkę wydłużyło nam czas pracy, ale oczywiście też e, zdarzają się takie samochody, które jeszcze są na tyle nowo, nowe, e, że, że tych e, formatek gotowych nie mamy, przez co no, musimy sobie radzić ręcznie i, i, i praca ręczna, manufaktura też oczywiście nas e, zadowala, udoskonala nasze, nasze działanie, więc, więc my się, my się tutaj e, cieszymy i cieszymy się później z tego efektu naszej pracy po prostu.
Zawodowiec. Jasne. Słuchajcie, więc jest D-Day, odbieramy samochód, nie możemy się doczekać tego efektu finalnego. Jesteśmy u zawodowców w Cararcie, nasi przyjaciele ogarnęli nam temat, także chodźmy zobaczyć, jak wam udało się okleić i przygotować.
Zapraszam.
Zaczęliśmy rozmowę od tego, że część elementów mieliście przygotowanych, część elementów trzeba było dopasowywać, ale w zasadzie myślę, że nie będzie krzywdzącym przejście jakby step by step od zderzaczka, bo być może tak jak też wspominałeś, były jakieś elementy, które trzeba było skorygować, także możemy zacząć śmiało od początku. Mnie też to ciekawi, co było do zrobienia z samochodem, bo rzeczywiście jest to moja perełka, więc fajnie jakbym wiedział, co, co udało się zrobić, bo wygląda mega dobrze, więc zaczynamy.
Tak, tak, tak. Teraz mamy takie dopełnienie. Ostatnia zbroja narzucona. Z racji, że samochód wcześniej już był użytkowany, mieliśmy na frontowej części kilka uszczerbków lakieru. Musieliśmy porobić zaprawki lakiernicze, czy to w kolorze czarnym, czy to czerwonym, no bo ma wstawki oczywiście wykonane z black piano, a kolor bazowy krwista czerwień. Więc na początku przygotowanie podwozia, lakieru i zabezpieczenie go następnie folią, żeby struktura była jednolita, żeby nie było pustek powietrznych. Folia nie jest tak plastycznym materiałem, żeby tam fajnie te dziury weszło, nie?
No właśnie, no i powiedz tutaj ten początek, ten przód, mówisz, że co, no w sumie to nawet na rzut, pierwszy rzut oka wygląda trochę inaczej. Polerowany też mu-, musiał być, czy...
Tak, miejscami również musieliśmy go wypolerować, uzupełnić te punkty gdzieś, gdzie mocniejsze kamienie trafiły. Niektóre punkty, jak sobie spojrzymy pod światło, widzimy takie białe kropeczki, to niestety jest już wypiaskowanie, czyli e, głębokie uszczerbki klaro lakieru bezbarwnego, e, które gdzieś tutaj e, powstały, a które dopiero gdzieś tam nam folia tak naprawdę uwidacznia, nie?
Mhm. Czyli wiesz co, ta droga z Holandii od chłopaków z Next Level do Poznania i z Poznania na Węgry, to tam w sumie zrobiło nam się kilka tysięcy kilometrów. To to zaważyło na tym, że było trochę więcej z przodem do zrobienia, nie?
Tak. Tak, dlatego często klienci, którzy do nas trafiają, przyjeżdżają prosto z salonu. Mają przebieg dwanaście kilometrów, piętnaście kilometrów, nie?
Hmm. Nie mieliśmy tego komfortu niestety. No.
Mega świeży samochód, prosto wyjeżdżający z salonu i od razu wtedy kładziemy folię, nie? Czasami mamy nawet klientów, którzy, no bo mieliśmy sytuację, gdzieś ktoś z rampą zjechał samochodem, uszkodził dany element, i musiał być element do lakierowania, specjalnie auto trzymał pod kocem, nie jeździł przez trzy tygodnie, żeby nic tu gdzieś nie uderzyło na frontową część e, samochodu, bo no, chciał go zabezpieczyć, jak lakier jest po prostu dziewica, nie?
No. I co? I czarne elementy, te parapety wielkie, które kurczę, największy strach jest o nie, bo tutaj rzeczywiście jak on jest tak nisko zglebowany jak teraz, to jakiś kamień, coś to jest tak łatwo to zrobić, że
Kamień, ale też samemu czasami, nie? Gdzieś się spieszymy, wysiadamy piętą, możemy zahaczyć, przydepnąć bardzo łatwo, co nie?
no, przydepnąć łatwo.
Tym bardziej, że mamy tutaj odsunięte nadkola i opona jest goła i sypie po prostu tymi kamieniami na te progi, a mamy tam dosyć duże te talerze.
Hmm. To, co się najbardziej zawsze obawiamy tutaj jeżdżąc, to tak jak zobaczycie, tutaj koło tak naprawdę ma tylko niedokończone, czyli ma wycięte w sumie teraz to nadkole, bo przy normalnym samochodzie tutaj wchodzi nam ta osłona nadkola i wszystko, co podczas pędu kół zbierane jest przez oponę, jest blokowane przez nadkole, a u nas wszystko wpada tutaj. Nie? Więc jak on jest nisko zglebowany i gdzieś przyjeżdżamy sobie, to te kamienie potrafią nam tu nawet powpadać. Więc tutaj chłopacy jak ponakładali folię, pozabezpieczali te parapety, to one będą rysowały folię, a nie będą rysowały nam lakieru, nie? I najwyżej jakąś regenerację zrobimy co jakiś czas tego elementu.
No tak. Jasne.
I bo wyjdzie na to, że tutaj ta część i ta część, one będą najbardziej narażone.
Narażona. Tak jest, tak jest, dokładnie.
No,
Można sobie zawsze zwrócić uwagę, nawet jak fabrycznie samochody teraz często są zabezpieczane przykładowo w tylnych elementach nadwozia, przykładowo Porsche ma też notorycznie naklejaną tam folię P P F, bo te elementy po prostu są narażone na piaskowanie, nie? Później mamy z tym problem, żeby cokolwiek z tym zrobić, bo maszyna polerska nam tego często nie jest w stanie usunąć, bo te uszkodzenia są na tyle głębokie, że mamy mały próg bólu i dlatego ta folia tam się znajduje, żeby nie trzeba było tych elementów, jeżeli chcemy mieć igiełkę, lakierować notorycznie u góry, wiadomo.
no masz rację. W M C też mieliśmy fabrycznie podklejane te niektóre rzeczy, tak?
Też były, no dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
W tych miejscach najbardziej narażonych, masz rację, no.
W M C C też było wszystko oklejone właśnie po to, żeby się nie piaskowało, bo później jeżeli ktoś by chciał mieć igiełkę, samochód, a byłyby to, byłyby te elementy wypiaskowane, musiałby lakierować, później wartość samochodu spada i przy odsprzedaży wiadomo, zawsze są jakieś tam ceregiele i dyskusje, czy samochód był bity, czy nie był bity, a my po prostu chcieliśmy mieć piękny samochód bez jakichkolwiek uszkodzeń, nie?
Mm. Lakier mi się mega podoba, ale rzeczywiście jak i, no, widzowie widzieli samochód, ale nie mieli okazji, że tak powiem, być, bo my już ponad rok czasu mamy ten samochód ze sobą, to no nie wiem, ale chyba ja zawsze to powtarzam, że folia podbija głębię koloru, ale no chyba tak jest, nie ma się co oszukiwać, nie?
Podbija. Zdecydowanie, zdecydowanie.
A przy czerwonym jest po prostu to i czarnym, który kontrastuje, to po prostu mega dobrze to wygląda, nie? Tak, jest bardziej tak.
Agresywny, <laughs> bardziej krwisty.
I dodane dodatkowe dwieście koni jeszcze, nie? Bo ta folia jednak zwiększa moc silnika.
<laughs> Dokładnie.
Słuchaj, czyli mamy tak, mamy body, mamy skrzydło, mamy zderzaczki, mamy cały dach, bo zakładam, że dach też był tutaj zabezpieczany, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Może, a powiedz w środku, <clears throat> coś udało się wam też zrobić, czy...
Elementy karbonowe, ekran. Te elementy mamy, tak, dokładnie, folią w wersji połysk, żeby nie tracić tutaj żadnych walorów wizualnych.
Czyli mamy oklejenie folią tak naprawdę.
Mamy to wszystko też zabezpieczone, nie?
Okej, czyli ekranik jest tak fajnie zabezpieczony jak w M C, super. I karbony też są zabezpieczone jak w M C, elegancko. No już trochę się stęskniłem za tym samochodem, bo dawno, powiem Ci, nie jeździłem, nie? Więc <laughs> a ten wydech jest tak dobry, że zawsze uwielbiam sobie no, cold starta zrobić i sąsiadów postraszyć, nie?
Jest bardzo dobry, nie? Sąsiedzi mają budzik dodatkowy, nie?
Tak.
<laughs> W twojej postaci.
Co fajne, to też zastanawialiśmy się, czy te naklejki, które widzicie z boku samochodu, oczywiście my go nie okleiliśmy tak w pełni wszystkimi naklejkami, bo zastanawialiśmy się, czy to by temu samochodowi pomogło, czy by mu zaszkodziło. Więc stwierdziliśmy, że trochę ograniczymy ilość naklejek, ale te, które zdecydowaliśmy się zostawić, teraz zostały fajnie podkreślone przez folię, więc wyglądają jeszcze lepiej. No i są też zabezpieczone, to co żeśmy rozmawiali, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Więc
Są zabezpieczone, mamy taki troszeczkę efekt teraz trójwymiarowy, jeżeli spojrzymy z jakiejś tam perspektywy pod kątem, myślę, że fajnie to też wygląda.
tutaj jedno, <clears throat> że tak powiem, sugestia do producentów Corvetty. Słuchajcie, bo teraz tak, zobaczcie, z tyłu jest ładny czarny Stingray, pięknie wygląda, pasuje elegancko do wszystkiego. Czarne skrzydło, czarny Stingray, Płaszczka elegancko. No ale zobaczcie, jak my teraz mielibyśmy mieć w tym samochodzie taką kolorową naklejkę z przodu, <laughs> to nie wiem do końca, czy by dobrze to pasowało, nie? Ona też by musiała być jakaś monochromatyczna albo czarna, więc drogi Chevrolecie, proszę dostosować tą naklejkę do kolorów takich, jak z tyłu jest Stingray, żeby była bardziej czarna albo bardziej monochromatyczna. Także tutaj indywidualny wniosek z Polski, tak? Proszę dla Hample T V zrobić inne logo, wtedy przykleimy naprzód. Na razie nie kleimy tego z przodu.
A powiem Ci, że wielu klientów, które, którzy do nas przyjeżdżali, zwracali oczywiście uwagę na ten samochód i pytali, co to jest za model.
Co to jest za marka?
Ja mówię, kurczę, co za Ferrari do Was przyjechało? Nie? Czerwony kolor, taki krwisty, od razu się kojarzy z Ferrari. Szczególnie, że to jednak Corvette.
Nie ukrywam, że to jest też jedna z przyczyn. Kolor to jest jedno, ale jedna z przyczyn to, żeby jednak trochę temu <clears throat> widzowi, że tak powiem, obserwatorowi samochodu dać trochę do myślenia. Stąd też stwierdziłem, że lepiej wygląda bez logotypu, niestety. To już kończymy, że tak powiem.
Chemia zasycha czy nie? Spłucz go tylko, żeby nie zasychała i daj nam jeszcze pięć minutek, dobra?
Słuchaj, pewnie standardowo, tak jak mieliśmy poprzednio z Emeczką, e, gwarancja, e, przypomnij, ile tam było na tą folię?
dziesięć lat gwarancji, bądź też trzysta tysięcy przebiegu.
Przebieg nam chyba nie grozi, trzysta tysięcy, bo grzechem byłoby jeździć tym samochodem tyle kilometrów. No i co warte wspomnieć, to to, że tak jak z Emką mamy zrobione, tutaj u chłopaków w Karacie można spróbować, bo może nie będzie to łatwe, ale kalendarz nie jest z gumy, ale dopasować się na comiesięczne przeglądy i w sumie zweryfikują Wam powłokę, którą nakładali i zaopiekują się środkiem i z zewnątrz, więc będą mieli wszystko na uwadze, nie?
Tak jest. Bieżąca kosmetyka, to my zawsze też zwracamy uwagę na folię, czy wszystko z nią w porządku.
Tak.
Oczywiście nie powinno się z nią nic dziać, nie powinna się odklejać, ale zawsze gdzieś tam oko na to e, zwracamy. No i też jest to jednak nasze baby, troszczymy się o ten samochód. Generalnie zasada jest taka, że powinniśmy więcej wiedzieć o tym samochodzie pod kątem estetycznym od właściciela, no bo oglądamy go z każdej strony.
Wy chyba teraz więcej wiecie ode mnie tak naprawdę.
Myślę, myślę, że, że może tak być.
No. Także super, dziękuję Ci mega. Fajna sprawa, fajna robota jest zrobiona, także każdy kolejny samochód, który będziemy robić, na bank będziemy robić z Wami, nie?
Dziękuję Ci również. Zapraszamy z kolejnymi projektami. Super.
Także dzięki bardzo i do zobaczenia. Jesteśmy dzisiaj w serwisie Voyager Group. Chcemy zrobić serwis eksploatacyjny. Z uwagi na to, że ciesząc się tym samochodem, zrobiliśmy trochę kilometrów ostatnio. Te silniki są dość delikatne. Zaleca się serwis między pięć a dziesięć tysięcy kilometrów. My mamy już prawie dziesięć tysięcy kilometrów zrobione. Zobaczymy, czy tam się jakieś nam niespodzianki nie, nie wydarzyły w trakcie eksploatacji. Więc chodźmy, sprawdźmy, co w nim drzemie i pogadajmy z serwisantami. Myślę, że zgramy, chwilę pogadamy. Można było zobaczyć, myślę, na naszym kanale, jak my traktujemy.
Oglądałam, oglądałam, także mam bardzo dobry research, widzę, że jest dobry montaż po stronie kolegi.
No właśnie. <laughs> Do...
No, my już tutaj kolegę też wykorzystujemy od ponad roku chyba już, nie?
Najlepszy. <laughs>
No, no już myślę, że rok dawno minął, no.
No. No, z Olkiem się dobrze współpracuje, także Aleksander tylko tak dalej, nie? <laughs> Wspomnieliśmy na zewnątrz, jesteśmy w grupie Voyager. Pan Piotr tutaj jest też ekspertem. Myślę, że chyba jest pan chyba jakimś tutaj szefem serwisu.
No, jestem kierownikiem serwisu, a w branży motoryzacyjnej już jestem ponad dwadzieścia lat.
Odczułem, że troszkę się chyba nawet nimi pasjonujecie w pewnym sensie.
Tak, tu pracują sami pasjonaci, miłośnicy marek amerykańskich samochodów.
Co cóż, panie Piotrze, wjeżdżamy chyba na serwis, prawda?
Tak, zapraszam do serwisu. W tej chwili samochód będzie wprowadzony na podnośnik. Dokonamy też oględzin wzrokowych w obecności klienta, żeby mógł od spodu zobaczyć samochód, jak wygląda. No i standardowo przejdziemy do głównych czynności przeglądowych.
Myślę, panie Piotrze, że warto powiedzieć, że my jako Hample, dzięki życzliwości grupy Voyager, mogliśmy sobie tutaj wejść na serwis, bo nie jest tak, że wszyscy sobie wszędzie wchodzą, także bardzo dziękujemy za możliwość wejścia tutaj. Tutaj panowie po prostu jako eksperci zasugerowali, że podniosą go na kołach, więc w sumie nie ma z tym żadnego problemu. Słuchajcie, e, sprowadziliśmy samochód, po sprowadzeniu samochodu był zrobiony tylko e, serwis olejowy. W tej chwili oczywiście serwis eksploatacyjny olejowy chcielibyśmy zrobić, serwis filtrów też byśmy chcieli zrobić, ale tutaj yy, mając takiego eksperta yy, jak Jakub, chcielibyśmy też jakby przy okazji przeglądu i robienia tej eksploatacji serwisowej być może wpadną jakieś wątki, które warto zrobić. Jeśli będą takie sytuacje, to proszę o informację i będziemy też z wami dalej działać, nie? Więc na, na razie póki co rzeczywiście serwis eksploatacyjny.
Oczywiście, oczywiście.
Nie wiem, czy nie przegrzałem tarcz trochę na torze, jak żeśmy robili odcinek na torze właśnie z Corvettą.
Tak, może być odkształcenie termiczne tarczy hamulcowych na przedniej osi. Jeżeli jest to wyczuwalne w kole kierownicy, to definitywnie może być tutaj problem po stronie przedniego układu hamulcowego.
Więc jeśli zrobimy serwis i miał być jeszcze chwilę, żeby zrobić ten przejazd serwisowy i ewentualnie wtedy przyhamować i rzeczywiście to zweryfikować, to byśmy mogli to sprawdzić, bo być może to będzie kolejna rzecz, którą będziemy chcieli u Was zrobić, czyli wymienić po prostu po naszej fajnej zabawie na torze układ hamulcowy z przodu, nie?
Jak najbardziej. Zawsze taką um, wisienką na torcie każdej obsługi serwisowej jest u nas taki test drogowy, także tutaj również taki będzie wykonany. Sprawdzimy, jak samochód zachowuje się na drodze. Oczywiście zwrócimy szczególną uwagę na, na hamulce, na tą uwagę, która jest zgłoszona.
To zostawiamy to cacko w Waszych rękach. Mam nadzieję, że nie okaże się, że nie będzie można tym samochodem wrócić, bo przy sprowadzaniu zostały jakieś sztuczki w nim zrobione, że tak naprawdę nie ma w środku połowy auta, nie? <laughs>
Wszystko sprawdzimy. Zaczniemy oczywiście pełny serwis olejowy, serwis filtrów, sprawdzimy podwozie, układ zawieszenia, hamulce, płytę podłogową, która tutaj jest bardzo, bardzo narażona na jakiekolwiek uszkodzenia z tytułu, no niestety, naszych polskich dróg. Także postaramy się oczywiście, żeby samochód był przejrzany w stu procentach i był przede wszystkim bezpieczny do dalszej eksploatacji.
Superancko. Dobrze, to Poloneza czas zacząć, jak to mówią.
Pamiętacie, jak wracaliśmy z Olkiem z Holandii i mieliśmy na autostradzie taki, pamiętasz Olek, taką jednorazową przycierkę, a potem był flater. To tutaj wiemy, co się stało.
Mhm.
Na autostradzie żeśmy mieli zbyt nisko samochód i na takim wgłębieniu żeśmy przytarli i zerwało.
Kolega przystępuje tutaj już do e, serwisu olejowego, jest wpuszczony już olej, oczywiście.
No właśnie pozwolę sobie Ciebie spytać, bo powiem Ci, że to jest temat rzeka, tabu oczywiście w internecie wszyscy o tym mówią, wszyscy użytkownicy już mówią, o co chodzi. Zaleca się między pięć a dziesięć tysięcy wymianę w tych silnikach oleju. Ty jako osoba no bardzo doświadczona, zalecałbyś wymienić co pięć tysięcy czy co dziesięć tysięcy, bo to jakby ma zwiększyć żywotność silnika, to powiem Ci, że byłbym gotowy robić to częściej, jeśli rzeczywiście to pomaga w tych silnikach.
No mamy tutaj, no to jest już typ pojazdu supercar, tak? Także jeżeli samochód jest eksploatowany głównie na torze, tak? Jest naprawdę yy, korzystany jest z jego mocy, no to oczywiście zalecana jest ta wymiana tego oleju yy, co pięć tysięcy kilometrów, tak?
Mhm. Co pięć tysięcy.
Co pięć tysięcy kilometrów, pięć, siedem i pół tysiąca kilometrów.
To ja zrobiłem teraz dziesięć tysięcy na tym oleju.
Prawda jest taka, oczywiście sprawdziliśmy poziom oleju przed wykonaniem serwisu olejowego i na bagnecie olejowym był zakres w pozycji minimalnej.
O.
Także to też, to też świadczy o tym, że korzystając z mocy tego silnika, jakaś konsumpcja tego oleju e, niestety następuje, tak?
A pojeździliśmy byśmy sobie tak w cudzysłowie beztrosko jeszcze chwilę i byśmy mogli zrobić krzywdę silnikowi w takim razie.
No nie byłoby to dla niego dobre już, tak? Także tutaj sugeruję się również oczywiście tutaj danymi, które tutaj stosowaliśmy w Chryslerze, w Dodge'u, przy warunkach ekstremalnych, to jest tak przedział pięć, siedem i pół tysiąca kilometrów.
Czyli takie podstawowe rzeczy, którymi możemy się nimi zaopiekować bez dodatkowych jakichś e, ekstremalnych, powiedzmy, zjawisk, które się dzieją z tymi silnikami. Po prostu pilnujmy oleju, filtrów, dbajmy o samochód i da się pojeździć.
I bawmy się, dosłownie.
Superancko.
No definitywnie mamy, mamy bardzo mocne wibracje na kole kierownicy i na pedale hamulca. Także tutaj niestety, ale to, o czym wspomniałeś, się potwierdza. Tarcze hamulcowe są odkształcone, widoczne były też przy nich zmiany termiczne. Także niestety, ale aby wyeliminować tutaj to zjawisko, no to będzie trzeba niestety komplet razem z klockami oczywiście wymienić.
Czyli troszeczkę będzie drożej niż nam się wydaje. No ale przy tym samochodzie musi to być zrobione. Zrobimy sobie jeszcze jedną, jedną próbę, żeby się utwierdzić na pewno, że te hamulce rzeczywiście są do wymiany.
Zdecydowanie, nie ma, nie ma o czym dyskutować.
Chyba że przy launch control trzeba to sprawdzić jeszcze, jak myślisz? Możemy jeszcze spróbować. Tak, zdecydowanie trzeba wymienić, nie?
Cała karoseria wpada teraz już w wibrację, rozgrzaliśmy jeszcze mocno hamulce, także im jest bardziej intensywnie eksploatowany układ hamulcowy, tym bardziej jest to wyczuwalne.
Tak. Także spotkamy się jeszcze raz w grupie Voyager. Teraz tutaj dzięki przychylności grupy Voyager i po rozmowie z Jakubem e, wiemy, że oprócz tego serwisu olejowego i filtrowego, który zrobiliśmy teraz, musielibyśmy, przypomnij proszę w skrócie, co jeszcze zrobić.
Musielibyśmy na pewno zająć się układem hamulcowym na przedniej osi pojazdu. To, co zgłosiłeś i to, co wyszło na jeździe testowej, e, mamy bardzo mocne wibracje na pedale hamulca i na kierownicy podczas hamowania. Im cieplejsze hamulce, tym wibracje są bardziej intensywne, także definitywnie mamy tutaj e, odkształcenie przednich tarczy hamulcowych, także w komplecie razem z klockami kwalifikują się one do wymiany. Mamy do uzupełnienia tutaj brakującą osłonę po stronie prawej dolnego wahacza. Także to również uwzględnimy w kosztorysie. Mamy dalej do zweryfikowania nieszczelność na układzie spryskiwacza szyby czołowej, bo po uzupełnieniu płynu pod samochodem pojawiła się plamka, także tutaj należy bardziej rozmontować osłonę i zweryfikować ten, ten wyciek. No i ostatnia rzecz, którą tutaj mieliśmy niestety okazję znaleźć, to jest temat tego przedniego dolnego lewego wahacza zniekształconej podkładki przy tulei gumowo-metalowej. Także tym tematem również zajmiemy się przy weryfikowaniu po katalogu części, czy jest to cały komponent, prawda, w postaci wahacza, czy ta podkładka występuje jako element dystansowy oddzielnie i to również
Tak. Znając życie, to jest zintegrowane, nie?
obawiam się, że niestety może tak być, ale na razie nie mówię, nie mówię jeszcze, nie mówię tak, dopiero po, po katalogu, jak to kolega sprawdzi, jest w trakcie już tego, tego szukania tych wszystkich elementów tutaj do, do Twojego pojazdu, także jak to będzie zweryfikowane, to, to wtedy, wtedy będziemy coś więcej wiedzieli.
No właśnie. Tak. Ale my te rzeczy wszystkie chcemy zrobić z uwagi na to, że jeszcze nie mieliśmy maksymalnej próby prędkości. Ten samochód trzysta dwadzieścia na godzinę będzie, zakładam, pojedzie i będzie musiał pojechać, bo chcemy to sprawdzić, czy on rzeczywiście sobie daje z tym radę, więc takie coś jak hamulce, takie coś jak sprawność, czy ewentualne wibracje musi być całkowicie wyeliminowane. No i tak samo ciśnienie pod samochodem, czyli ta płyta, rzeczywiście chcielibyśmy ją domontować, żeby równomierne ciśnienie pod samochodem, żeby nie były żadnych, żadnych chwytaków. Także z grupą Voyager będziemy jeszcze mieli okazję się spotkać. Dziękujemy za przychylność grupie Voyager. Machamy do, do Sylwii, która stoi tutaj z drugiej strony. Bardzo fajnie, bardzo dziękujemy. Mieliśmy okazję od kuchni zobaczyć, jak eksperci tutaj działają.
Ja zawsze podkreślam, że dobrze z ekspertami działać. Niektórzy nie lubią, jak się rozmawia, wjeżdża, ogląda o serwisie, mówi o oleju, ale ja jestem z grupy tych osób, których to ciekawi, żeby wiedzieć, jak bezpiecznie się można takimi zabawkami bawić. Także bawmy się zabawkami bezpiecznie, żeby ich nie popsuć. Także dzięki bardzo i widzimy się następnym razem. Raz, dwa, raz, dwa. Narkotyki, marihuana, kaszanka. Jedziemy.